Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kmx112, witam was w drugim odcinku z gry Suzy Cube. Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę, ale zanim pokażę wam tak naprawdę, gdzie były te dwie gwiazdki pozostałe, bo tą pierwszą gwiazdkę na tym pierwszym poziomie było widać, ale ją nie zdobyłem, więc już się poprawiłem, więc ją zdobyłem. Było to widać w nagraniu, a te dwie gwiazdki, powiem wam szczerze, że byłem ślepy, bo w sumie można by tak to powiedzieć. Ale już wam pokazuję, gdzie była ta jedna gwiazdka przy tym drugim poziomie. A więc do usłyszenia za chwilę. No i dobra, witam was po cięciu. Jak widzicie, jestem przy tym tutaj, gdzie były te takie fioletowe tutaj z tymi drewnianymi. Trzeba było przeskoczyć właśnie tutaj, żeby przejść dalej. Ale tylko, że ja nie zauważyłem, że właśnie tutaj jest ta gwiazdka, ta, którą potrzebuję zdobyć. I właśnie tutaj była ta środkowa, więc znowu do usłyszenia przy tym trzecim świecie. No i dobra, witam was oczywiście w trzecim świecie. I tak, było to widać, no ale oczywiście jakby to olałem. I tu właśnie będzie ta trzecia i ostatnia gwiazdka. Dobra, udało się. I właśnie tutaj była ta trzecia gwiazdka. Właśnie w tym miejscu, więc żeby było to widać, gdzie my jesteśmy. Czyli w sumie tutaj jesteśmy, tutaj. Myślę, że chyba ci już rozpoznają ten poziom. Ale dobra, ja oczywiście robię cięcie i spotkam się z wami przy czwartym świecie. No i dobra, witam was po cięciu, kiedy wam pokazałem tutaj, gdzie są te wszystkie gwiazdki. Tutaj już mówiłem i tak, idziemy rozpocząć czwarty świat, może nie czwarty świat, ale czwarty chapter. Tutaj B, czyli chyba tutaj piąty, tutaj chyba jakaś, nie wiem, animacja. I tutaj będzie chyba boss. Chyba, bo ja nie wiem, bo sobie nie chciałem spoilerować. Dobra, czyli już widzę, że to będzie coś związanego, żeby się ślizgać. No bo w sumie to widać, że tutaj jest dużo śniegu.
Dobra, czyli trzeba zdobyć tutaj. Dobra, czyli trzeba tutaj właśnie pozdobywać. No, czyli za to jest właśnie czas. To dobrze już wiem. Patrzę, czy coś nie pominąłem, ale widzę, że nie. Dobra, udało się zdobyć. Nie wiem, czy ja coś pominąłem. Ja to oczywiście potem sprawdzę. No, dobra, tutaj oczywiście kolejne plus 5 monet. A tutaj oczywiście, o, piękny. Dobra, ty już leż. Jest nieco mało czasu. Okej. Tylko że mam coraz bardzo mało czasu i to mi się bardzo w sumie nie podoba. Aj, niedobrze. Dobra, ale ja wolę iść dalej. Uj. Dobra, no to można powiedzieć, że pomału robi się ciężko. Ja to nie będę jakoś okłamywał. Aj, nie trafiłem, no to jest źle. Dobra, tutaj zdobyłem kolejny czas.
Aj, za wcześnie, za wcześnie. Ale blisko, no. Mam tego trochę życia, bo się pozbierało, ale na pewno bez wiadomo czego to jest ciężko. Plus 15 sekund. Dobra. Jest. Dobra, udało się. Uohoho, zdążyłem w ostatniej chwili. A to dobre. Tak, tu się zawala. Dobra, udało się zdobyć wszystko od razu. Jak mi miło, naprawdę. Pierwszy raz w ogóle zdobyłem wszystko tutaj. W tej grze. Za pierwszym razem. Aż mi miło jest. Dobra, tutaj monetki, ale dobra, udało się. No to ładnie, wszystko od razu na dzień dobry. Nie będę musiał potem robić jakichś cięć za bardzo, ale że zdążyłem. W ostatniej było zerowa sekunda, a tu udało się. No dobra, lecimy oczywiście dalej. Rapid, okej, Rising, bo tutaj chapter właśnie się jakby nazywają. Jako że nie będę robić napisów, bo tutaj nie ma, że wiecie, jakby animacji czy coś takiego, to... Oj, chyba to jest tak zwany szybko biegnij, bo utoniesz. Nie lubię czegoś takiego w platformówkach. Dobra, tam coś mogło być, ale to już nieważne.
Szybciej, no. Uhuhu. Teraz pomału igrałem z losem. No i teraz kaput. Kaput. Ale dobrze, że miałem checkpoint. Okej, nie wiem jak to zrobiłeś, ale okej. Bardzo się cieszę, że właśnie tak to zrobiłeś. O! Walka z bossem. No. Dobra, no to okej, to już wiem jak miałem z nim walczyć, ale szkoda, że teraz musiałem oberwać. Dobra. Dobra, uspokój się, panie smoku. Albo duży Nie, to jest smok. Świetnie. Jak głupi, do wody spadłem. Jak głupi spadłem do wody. Dobra, chodź. Przynajmniej mam te trzy gwiazdki, więc jakby mogę się cieszyć. Dobra, to nie jest jakieś trudne, no ale tak, żeby zrobić taki błąd. Dobra. Pierwsza runda zaliczona, można by tak to nazwać. Dobra, dawaj tą falę, jak najszybciej. Dobra, do widzenia falo.
Dobra. Myślę, że jeszcze ostatni raz trzeba. Nie wiem, co teraz ty chcesz zrobić. Ale krzyczysz pięknie. Jaki ty jesteś piękny. A i naprawdę? 3, 4, 5. Aha, kolejna fala. Dobra, tą pominąłem. No, świetnie. Dobra, to ta trzecia runda, to widać, że przeciągają, przeciągają. Dobra, czyli tak, w pierwszej rundzie to easy, w drugiej to jedna fala, on strzela, potem i fala, strzela, fala, strzela. Okej, czyli jakby już rozumiem, o co chodzi. A jak teraz zepsuję, to oczywiście zrobię cięcie, żebyście nie widzieli, bo tą walkę już można znać, już na pamięć. Teraz on musi... O właśnie. Więc to jest taka ostatnia próba, jak nie uda się, to zrobię cięcie, żeby potem nie było problemów. Teraz zaryczy. Fala, fala, o. Dobra. Najlepiej chyba prawie przy samym końcu, wtedy jest łatwiej. 4. Dobra, bo on 4 razy. Dopiero potem robi piąty raz. To jest taki boss, może mini boss, nie wiem. Dobra, zarycz jeszcze raz, panie smoku. Dobra. 3, 4, 5. Dobra, zarycz jeszcze raz. No, mam nadzieję, że się uda. Dobra. Raz, dwa, trzy, 5. Nie wiem, co teraz robisz. Dobra, udało się.
Pa, pa. Dobra, no. A, teraz sobie tak więcej czasu dałem, chociaż miałem tego dużo, ale dobra. No i koniec poziomu. 3 gwiazdki zdobyte, więc fajnie. Raz, dwa, trzy. No i pięknie. To już jest zrobione. Aha, to jest to zdjęcie, że pokonaliśmy pana smoka. <laughs> Nasza postać w ogóle zachwycona, smok leży. Dobra, czyli teraz mamy drugi świat, ale tu jeszcze zrobimy. Czyli okej, czyli to było to zdjęcie za zwycięstwo tego pana smoka. No to zrobimy sobie jeszcze to. Bo tak, mówię, ja będę robił po 3 razy. Po 3 światy tak naprawdę, a nie 3 razy. Dobra, nie wiem jakim cudem zdążyłem. Nie wiem, czy tam była właśnie gwiazdka, tak sobie teraz myślę. Jest na to szansa, że właśnie tak. Uuu. Uuu. Okej. Czyli pominąłem te gwiazdki. 85 chyba w ogóle mam pieniędzy. No to tak niedużo, ale nie wiem, co one robią. Dobra, to jeszcze raz. Bo tutaj nic nie ma. Dobra, udało się. No to udało się zdobyć wszystkie gwiazdki. No, za drugim razem, ale już wiedziałem jakby o co chodzi w tym poziomie. Że właśnie tak trzeba to zrobić.
No i pięknie, więc mamy zrobiony pierwszy świat ogólnie w tej grze zrobiony. Ja się tam cieszę, nie powiem, że nie, bo kolejne trzy, czyli pierwszy świat już na 100% zrobiony tak zwany, bo nie wiem, co chodzi z tymi pieniędzmi. Mamy 3, 4, 5 i mamy S. Tu są jakieś bonusy, sekrety, to sobie zostawimy na koniec, bo jest ich aż 12. Tylko że tu może być, tutaj może być wiadomo, coś tam na pewno będzie, bo na drugim świecie to się odblokowuje, trzeci, czwarty, piąty. Ale myślę, że te sekrety zostawimy sobie na koniec, żeby jakoś to pięknie wyglądałoby. Więc dobra. Pierwszy świat w ogóle zaliczony. Więc w następnym odcinku, może to sobie teraz odblokowuję, żeby nie było, drugi świat. Pierwszy świat to w zasadzie taki początek, żeby było wiadomo, o co chodzi. No ale tutaj na pewno będzie coś z faraonem, bo to widać. Ale tak, tutaj widać. No to już chyba wiadomo, o co chodzi, czyli za każdym razem będzie tak, czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli 5 głównych bitew. Tutaj za zwycięstwo oraz jakby jeden taki bonus. Podejrzewam, że się tak będzie, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a tu bonus, tak, czyli tu będzie właśnie po prostu bonus, można by powiedzieć. No ale bonusy wiadomo, te takie sekrety zajmiemy się kiedy indziej. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i co? Trzymajcie się, no i cześć. Nara!